Mam spore braki w nagrywaniu. Przed chwilą walczyłem bardzo długo z ostrością. Muszę się tego poduczyć. No cóż, chyba wiek robi swoje. A filmować zacząłem od niedawna, także widać te chyba moje takie nieporadne filmowanie. Dzisiaj drugi dzień, albo nawet już dwa i drugi i pół zimy termicznej, przypominam, zimy termicznej, a słoneczko jest bardzo fajne, wyż mamy nad Radomiem. I w okolicach miał padać śnieg, nie padał, a w nocy miał padać śnieg, nie padał. A jeśli spadł, to go po prostu nie ma tutaj, albo spadł w bardzo małych ilościach. Natomiast teraz możemy podziwiać gawrona przy pięknej pogodzie. Mam nadzieję, że cały czas mam nadzieję, tak jak powtarzam od dłuższego czasu, że przylecą tu jeszcze na te nasze jemioły, które w tym roku obrodziły naprawdę bardzo. No i przylecą tutaj jemiołuszki. A jemiołuszki mają duże zdolności do takich przefermentowanych owoców i znane są z tego, że potrafią się upić. Można zaleć taką <clears throat> nieprzyzwoicie przepitą, w cudzysłowie powiem, jemiołuszkę, która troszkę dochodzi do siebie. No, nie jest to najlepsze dla, znaczy jest to dobre dla drapieżników informacja. Natomiast sam ptak ma dużo większą zdolność metabolizmu alkoholu niż u nas, także ewolucyjnie się do tego przystosował. No niemniej czasami ptaki przesadzają z ilością zjadanych, sfermentowanych owoców. Ja osobiście takiej sytuacji nie widziałem, no ale podobno takie są. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Z niecierpliwością czekam, aż przylecą. Może się doczekam, może przylecą tutaj i będą tutaj się uwijać. Co roku są, więc nie mam powodów przypuszczać, żeby w tym roku ich zabrakło. No i one wprowadzają w tę raczej czarno-białą kolorystykę zimy, chociaż to do końca nie jest prawda. Coś nowego, coś kolorowego. No i paradoksalnie są z północy. Na północy ptaki są bardzo kolorowe. No powiedzmy, że gile, które u nas się też gnieżdżą, ale są kojarzone z ptakami północnymi. Piękne czerwone, krzyżodzioby czerwone, przepiękne. Też ptaki północne, zsiewek morle na przykład, bardzo piękny ptak. Wszystkie jeszcze kolorowe, na przykład płatkonogi. Jej, jakie one są fajne. Kamusznik też na północy gniazduje. No i te północne ptaki są łuskowiec.
Modraczek. No jest masa tych ptaków, które są naprawdę bardzo pięknie i kontrastowo ubarwione. U nas w większości ptaki, no trzeba się temu przyjrzeć, ale są nie tylko w moim odczuciu stonowane, chociaż mają przepiękne ptaki, jak wilga, która przylatuje do nas dosyć późno. Mamy takie jak dudek, też przepiękny ptak. No i szczygieł, który jest cały rok. No ale tutaj rzadko na tym drzewie się dają szczygły, więc nie wiem, czy mi się uda. Ale patrzcie na tego gawrona. On też w takim świetle, zresztą nie tylko, jest w jakimś sensie pięknym ptakiem. No i bardzo dobrze. Też jest ciekawy. Także niezależnie od gatunku warto jest obserwować przyrodę. No i niezależnie od pory roku, bo każda pora roku, każdy fragment dnia przynosi inne obserwacje, innego rodzaju, innego charakteru, mimo że one się powtarzają w ciągu wieków, ale mimo wszystko trwa przecież ewolucja, ona się nie zatrzymała i te mechanizmy są cały czas udoskonalane przez kolejne pokolenia istot żywych, które funkcjonują w tym ekosystemie, które akurat w tym momencie jest w tej czasoprzestrzeni, <laughs> jest dostępny na tej planecie i trzeba się do tych zmiennych warunków dostosować. Życie idealnie od tylu już od 3,5 miliarda lat dostosowuje się do tego, do tych zmian, które zachodzą na terenie całej planety. No i tworzą się takie fascynujące zjawiska i stworzenia, tak jak o zjawiskach myślę tutaj na przykład o migracji ptaków, ale nie tylko o migracji. Strategia przetrzymania zimy u płazów na północy, u ssaków na północy. To też są bardzo ważne. U bezkręgowców. To też są rzeczy, które jak wchodzimy, zaczynamy je rozgryzać, to okazuje się, że to naprawdę jest pasjonująca historia. A nic, chyba się już napatrzyliśmy na tego gawrona. Przez chwilę jeszcze będę milczał. A wy... O, widzę, że aparat sam tutaj łapie ostrość. Gawron nam się rusza, więc będziecie słyszeć korektę przez ostrości tworzoną przez sam aparat. Ja fotografuję Nikonem, nie jest to kamera, tylko Nikon. Aparat głównie fotograficzny. Od niedawna mam taką zabawkę. Chociaż nie jest to bezlusterkowiec, więc nie jest to ostatni krzyk mody.
Ale ma jedną zaletę. Czuć jego wagę, jego wartość po prostu w ręce. I poza tym jest, no Nikony, znaczy chwalę tutaj. Akurat ja używam takiego aparatu, chociaż używałem różnych. Był i Canon, i Olympus. A prawda mówiąc, przez długi czas po prostu nie stać mnie było na aparaty, więc zawsze były to z dolnej półki, ewentualnie kupowałem jakieś używane, jeśli już chodzi o lustrzanki. A do lustrzanek przekonałem się stosunkowo... O, no i skończyło się. Odleciał z niższej części czatowni, na której mam nadzieję, że powitamy kolejnych gości, tym razem zimowych.